Nie wiem, czy pokazywałem, ale tak czy siak plątają się tutaj nowicjusze robalogłowi, którzy giną w ten oto właśnie sposób, czyli jednym strzałem. No i zadają jakieś tam obrażenia fajnym czarem. Ok, tu mamy dźwignię, którą sobie otworzę. No co się dzieje? Którą będę musiał podejść tutaj Kiel, bo Kir oczywiście nie daje rady. A tutaj są skrzynie z czym?
Только мои ловкие ручки справятся с этим.
53 tysiące sztuk złota w tych skrzyniach, co tutaj mają robalogłowi, więc niezbyt dużo.
Интересненько.
No i ogólnie tu była cała masa robalogłowych. A więc nie, jednak najpierw trzeba przyjść tutaj, tam gdzie była Loa Jalla dawniej i po prostu i tutaj otworzyć ten najpierw mechanizm.
Трудная задачка.
Nie?
Да?
Jak to nie?
Не получается. Странно.
Dziwne to jest, że nie działają
Как бы не сломать.
te mechanizmy
Трудная задачка.
i przez to nie mogę się dobrać do kuferków. Na przykład tutaj nie mogę się dobrać i nie mogę się również dobrać do kuferka na przykład tego. No, nie bardzo widzę, co mógłbym zrobić, żeby się tam dobrać. Chyba będę musiał to jeszcze lepiej odrobinę przemyśleć. I pasowałoby, co bym jakieś rozwiązanie znalazł, prawda? No cóż, może później coś uda mi się wymyślić, a na razie przejdę przez śnieżne pustkowie, aby zbadać tajemne wrota i brawo, to jest wreszcie jakaś lokalizacja nowa na Ingos, nie licząc jaskiń. I tak, i tutaj to miejsce znamy, a przynajmniej ja znam bardzo
Не планирую тут бродить.
dobrze z HG Moda, no i spróbujmy swych sił w walce z dwoma naraz golemami, a raczej dużymi żywiołami lodu. I jak widać, walka jest raczej bardzo prosta, tylko odrobinę nużąca i chyba nie są jakoś specjalnie silne te żywiołaki.
Jeszcze troszkę. No cóż, tak czy siak... <clears throat> Cóż, podobnie jak w... O, bardzo dużo doświadczenia za nie. Nie wiem, tak czy siak są raczej normalni, w miarę normalni. No cóż, nie pozostaje nic innego jak czekać, aż Kiel sobie z nimi poradzi. Jestem również ciekaw, czy będą tu te fajne ogry w kolczugach tam, wiecie gdzie. I jestem ciekaw, co tu będzie. Jest tutaj to miejsce, gdzie był ten cień w HG modzie.
Мне нравится трудно, особенно свой собственный.
I myślę, że możemy tam iść.
Потеряли меня?
To będzie taka nasza mała przygoda na śnieżnym pustkowiu.
Иду, иду.
I później będzie również tą wioseczkę trzeba odwiedzić. Bardzo się miło zapowiada ta lokacja.
Потеряли меня?
Dobra, tu żywioł śniegu śpi, później go obudzę. Na razie niech nie będę mu przerywał snu.
С удовольствием. Опять идти.
Tu widzę kolejnego, który się pląta po górce, ale może obejdziemy go w ten sposób.
Надоело тут бродить.
I teraz pytanie, czy ten cień również był zerżnięty w HG modzie? Nie. Nie był zerżnięty. No cóż, dobrze. I mamy, znaczy nic specjalnego w tej skrzynce nie było. O, i jest ogr. I tu gdzieś powinien być również kwiat zielony. No, może nie ma, może później będzie. Śnieżny ogr. No, dość słaba obrona, atak bardzo ładny, obrażenia, no i zbroi aż 70. Tak, to jest ilość, no może nie zatrważająca, mam nadzieję, że nie ręka.
Я тут.
A, ręka, ale przeżyła. Dobrze, może nie zatrważająca, <clears throat> ale jednak robi wrażenie mimo wszystko. No dobra, i co? No to walimy w ogra, nie? No, jak widać, zejdzie spokojnie, więc nie ma co nad czym się rozwodzić. Bardzo ładnie zeszedł i mam nadzieję, że ze 2000 chociaż doświadczenia będzie. No, właśnie, to jest to tyle samo, co za żywioł lodu, który jest mimo wszystko...
Потеряли меня?
Wow. Mimo wszystko dużo trudniejszym przeciwnikiem. Zobaczcie, co mamy. Mitril. 4 mitryle.
Мне надоело тут бродить.
A to oznacza lekki, mocny metal,
Может, не надо?
który będzie świetnie służył jako łuk, ewentualnie jako hełm, bo ten żelazny już jest trochę stary i będę mógł wtedy Kirowi dać więcej przedmiotów. Zobaczymy, no mam nadzieję, że będzie lepszy mitril. No raczej powinien być, prawda? Tak mi się wydaje. Co to Kiel za krytyczne pudła robisz? Tak, dobra, tych ogrów będzie chyba z 5 albo 4 co najmniej, to jest 12, 16, no cóż, nie najgorzej.
Я тут.
Aby otworzyć, trzeba skorzystać z klucza, który zrobił spryciarz. Cóż, nic prostszego, tak? No, lepiej zapiszę, bo zwykła gra lubiła się wywalać w tym miejscu.
Okej. Udało się. Otwórz wejście. Aha, i wejść do środka zapewne, tak?
Потеряли меня? Эта шутка не кажется Кель смешной.
Nie wiem. Zobaczę, czy mamy tam misję, czy nie lepiej będzie wrócić jeszcze do Yamakary i do spryciarza naszego Trickstera. No i do Bigokiel. Świetnie. I więcej mitryla.
Потеряли меня?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Już mam 12. I tak mamy tutaj jest i portal, super. Który poczuł Tkarik, to portal na ziemi. Nie należy wracać z pustymi rękoma, trzeba chociaż dowiedzieć się dokąd ten portal prowadzi. Dużo pieniędzy i trochę tego. Okej, w porządku, fajnie, kolejna fajna misja. Zagubieni w astralu. O tak, <laughs> super nazwa dla tej misji. Dobra, tu mamy jakieś niebezpieczeństwo, tam mamy jakiś obóz. Co jeszcze chciałem zobaczyć tutaj? Mam takie, kurczę, głupie uczucie, że o czymś zapomniałem.
Я тут. Да иду я.
To się da otworzyć ręką?
Я тут. Ну, если я себе ноготь сломаю.
Oczywiście, że się da. I co nas czeka w środku? Nie, krwiożerczy czarny nietoperz. Dobra, postaram się go zniszczyć, jak to zwykle mam w zwyczaju.
Потеряли меня? Может, не надо?
O, Kiel, nie wstydź się.
Эта шутка не кажется Кель смешной.
O, słyszę. Ojej.
А нет другой дороги.
To było złe. Wiecie co, najpierw pokonam tego ogra, który się tu kręci. Kiel, zastrzel go.
Потеряли меня?
Zastrzel go w głowę. I teraz będziemy kombinować, jak się przedostać, tak? Ten odcinek mi się podoba. <laughs> Właściwie trochę śmieszne, że to tak mówię, ale chodzi mi o to, że podoba mi się gra. Ten etap gry mi się bardzo podoba. No taka nowość to jednak coś dodaje, prawda?
Другой дороги. Я тут. Может, не надо?
Mimo wszystko jest czymś...
Посоветуй меня Вот да. Я тут. Эта шутка не кажется Кель смешной.
Ma te plusy, prawda? No. Mam plusa, zginąłem jak pies. Jeszcze sobie nie zapisałem po zabiciu tego ogra.
Иду, иду.
Cholera. Dobra, teraz pasowałoby to jakoś lepiej zrobić. <clears throat> Co by nie było takich wpadek. Poza tym ten ogr śnieżny bardzo fajnie wygląda. Kolczugę, ale jak taki ogr mógł kolczugę, powiedzcie mi, jeszcze z mitrylu sobie wykuć? Nie wiem skąd oni to biorą oczywiście, no to jest ciekawe, ale no cóż, nie wiem.
Завтра туда пройду.
W ogóle jak oni tu żyją? Nie wiem, ale dobra, koniec gadania o głupotach. Dorosła szara harpia zerwie jednego strzała w głowę i to będzie jej koniec, bo ma bardzo słabą obronę.
Я тут. Эта шутка не кажется Кель смешной.
I nawet nie pomoże jej kwasowa mgła, ale ta szara harpia, o kurczę, coś oszukała. Coś mnie tu oszukali. Myślałem, że zerwie jeden strzał w głowie i będzie po kłopocie, ale widocznie nie. Ta lokacja jest trudniejsza, niż mi się wydawało.
Потеряли меня?
Czyżby ona miała jakąś specjalną... No, teraz to było to. I czyżby ona była tym niebezpieczeństwem? No naprawdę nie wydaje mi się, żeby była na tyle niebezpieczna, żeby otrzymała swój własny znacznik na mapie. No to byłoby trochę nie fair względem na przykład tego ogra.
Эта шутка не кажется Кель смешной.
Strzelaj, że Kiel, bo Kir tu robi za tarczę do błyskawic, no. Jest.
Я тут.
Okej, jeszcze jeden.
Кель смешной.
Ach, Kiel, ty tempa jesteś.
Давно хотела прогуляться.
No. Wiedziałem, że da się znaleźć jakąś pozycję, co byś mogła strzelać. Okej. Dobra, świetnie, udało się wreszcie. Okej, to jest to, to jest to. Jeszcze takie małe pytanko. <clears throat> Wolelibyście dłuższe te filmiki, czy takie jak te? Bo moim zdaniem najlepsze są takie między 10 a 15 minut, ale ktoś tam ostatnio pisał w komentarzu, że nie, chcemy dłuższe, więc napiszcie mi, co myślicie.
Шутка не кажется Кель смешной.
No i będzie. A ja teraz otwieram kufer.
Потеряли меня?
Widzę, że te beczki są nie do otwarcia. Jest i mamy klucz do wrót. Super.
Потеряли меня? Эта шутка не кажется Кель смешной.
No, tak, jeszcze cała masa tych przeciwników się tutaj oczywiście musiała najść.
Потеряли меня?
Oj, Kiel, ty mnie zaczynasz naprawdę denerwować, wiesz? Tak kombinujesz, jakbyś nie mogła przez to strzelać. Naprawdę wymyśla. No i super, jeszcze mi się zbroja rozpadła i teraz w samych kalesonkach będzie Kir chodził.
Иду я.
Mają tu stertę drzewa. I coś zielonego pod spodem. No spoko. A tam czai się ogr. Super, dużo mitrylu, bardzo się cieszę.
Или меня?
Dobra, więc otwieram po prostu drzwi i go spróbuję zabić. Mogłem jeszcze uleczyć Kiel,
Я тут. Может, не надо?
bo ma bardzo mało punktów życia zostawionych sobie, ale spoko. Oj, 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 nie bijcie Kira po nogach, po rękach, w ogóle go nie bijcie, dobrze? Bo on nie ma zbroi. Kurczę, mogłem ją naprawić, naprawdę mogłem ją naprawić. Dobra, więc to niebezpieczeństwo to były 4 czarne nietoperze i zwykła szara harpia. No, to było trochę głupie z ich strony. Ciekawy jestem, co jest tutaj, co to za ogniska, kto tam mieszka i takie tam. Może robalogłowi... Nie no, robalogłowi by nie palili ognisk. Prawda? No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Dobra, mamy klucz do wrót. Nie pozostaje, ale fajna ta lokacja. Bardzo mi się podoba.
I takie pytanie, czemu ci z Hagemona nie zerżnęli jeszcze tej jaskini? Świetna jest. Tu naprawdę by można zrobić parę jakichś fajnych misji do multiplayera, no. A może w następnej wersji. Dobra, nie będę tak gadał, bo Wingard się <laughs> będzie denerwował, że tak wychwalam HG Moda. Ale naprawdę, no ale widać, że no wszystko właściwie w nim jest zaczerpnięte z Forgotten in Astral. No i dlatego właśnie jest szkoda, że nie zrobili jednak multiplayera do Forgotten in Astral, tak jak miał być kiedyś właśnie, ale coś tam zrezygnowali. No cóż, szkoda. Drzwi otwarte, ale przejdziemy przez nie dopiero jutro.